Więc ruszamy. Mamy przejąć pole przyprawy i to właśnie zrobimy. Jesteśmy na razie jedynym miastem założonym i jest to miasto, po prostu miasto. Wydaje mi się, że tutaj yy, można normalnie... Naród mistrz brązu, tak. Yy, tak, po pierwsze, dom. Nie chcę tworzyć. Chcę wybrać po prostu. Już tu już nie ma, nie ma takiego wpływu. One chyba nie mają tak. Budynki nie mają żadnego znaczenia oprócz wizualnego. Ten dom wygląda przyzwoicie. Dom kamienny. Nawet pasuje do naszego ratusza. Dalej. Zakład pracy. Bodajże nie. Budynek rozrywkowy. Dobrze. Też jakoś pasujący chcę wziąć, żeby to nie było coś takiego dziwnego. Aha. Sala kamienna, może niekoniecznie. Wieża rozrywkowa. Wygląda przednio. Więc to jest nasz budynek i ostatni budynek do pracy. Również nic nie wnosi dziwnego. Jedynie miejsce, głośnik. Spoko. Rura. <laughs> Jeny, to są pomysły życia. Jakiś domek. Nie no, coś takiego, co wygląda na zakład pracy. No. Zbrojownia. Też super zakład pracy, szczególnie w gospodarczym mieście. Noclegownia. Mikrofon. Naprawdę. Przydałby mi się. <laughs> Hmm. Fabryka wentylatorów. Brzmi przednio. Fabryka zabawy. Też fajnie brzmi. Faktoria. No i to, to wygląda nice. Niech będzie faktoria. Zdecyduję się na faktorię. Mamy wybrane. To są nasze wieżyczki. Pojazdy teraz. Trzeba będzie wybrać statek. A właściwie nie wybrać, tylko stworzyć. Ja go stworzę. Yy, a właściwie to wybiorę. <laughs> Tyle sensu. Dobrze, yy, popatrzmy, jakie mamy dostępne. To środkowe to jest damage, to na dole jest prędkość. Ten ma dość dużo życia, ale ma mało damage'a. Chcę jakiś taki, co ma. O. Ten ma umiarkowanie tego życia, ale prędkość ma strasznie małą. Ten ma dużo prędkości. O, ten jest nawet fajny. czterdzieści. No, jest ok.
Jeszcze tak zerknę po innych. trzydzieści dziewięć. O, i dużo życia więcej. I tamten ma więcej szybkości. Dobra, zdecyduję się na tego. Więc to będzie nasz clipper. Pięknie. Do tego możemy sobie jakieś roślinki dobudować, puścić, wybrać muzykę, zmienić wygląd naszego stwora, co też zrobimy, bo teraz mamy dostępne już lepsze rzeczy. Mianowicie taką czapkę, <laughs> która fajnie się kompiluje z jego rogiem. To jest niepotrzebne. To może jeszcze być zdjęte. Ok, więc... <laughs> To też wygląda spoko. To nie wygląda spoko. O, możemy jeszcze mu medal dołożyć. Jeżeli dobrze to nakieruję. No i bajerancko. I w tym momencie ruszamy dalej. Czyli wchodzimy do gry. Tak. Jest nasz jedyny pojazd. Więc ja bym był za tym, żeby dorobić jeszcze jeden pływający. Aha, ten poszedł. O, i tu jest jakaś wioska, która przerodziła się w kolejne miasto. Mamy tu kolejne miasto. Ciekawy ratusz mają, trzeba im przyznać. Jakieś roślinki sobie fontanny postawili. Inne plemię twojego gatunku wybudowało miasto na tym kontynencie. Być może warto je podbić, dopóki jest jeszcze słabe, lub zawrzeć z nim przymierze. Dobrze. Tak, tu znajdę te rzeczy. Eee, minimapa, jasne. Idziesz zdobyć to. Eee, jakiego typu? To są pieniężni, więc ja bym był za tym, żeby wykup miasto, zaproponuj szlak handlowy. Są przyjaźnie dla mnie nastawieni. Kontakt. Eee, no, nasz lud podziwia rozległe tereny naszego, twojego państwa. Twoje słowa są dowodem wielkiej mądrości. No i wybombiście, no po prostu, już mnie lubią. Tak. A tymczasem ty proszę o to, byś... Handel przyniesie korzyści obu naszym skarbcom. Twoja propozycja została przyjęta. Mamy teraz szlak handlowy i bym był za tym, żeby zdecydowanie przejąć tamtą przyprawę, do tego zacząć budować. E, potrzebujemy na pewno zakładu pracy, który będzie umieszczony tutaj.
I rozrywki, która będzie umieszczona... Nie. Zakład pracy chcę, żeby był... Dobrze, tutaj. Rozrywka chcę, żeby była umieszczona tutaj, a tutaj będzie umieszczony dom. Jeżeli zbiorę na niego pieniądze. Ty tymczasem proszę, abyś ruszył tu. W ogóle nie ma za dużo tych przypraw. E, ten tu już przejął, ten tutaj jedzie. Hmm, chyba nie zdążę. Niestety. Smutno wam. Kontakt. Nasz lud podziwia. Można coś więcej? Twój lud od y, pozbawionych kończyn. Nie, nie, tego nie chcę powiedzieć. Z darami może na razie nie przychodzimy, ale w, wy jakiego jesteście? Jesteście typu wojennego? Ci są przyjaźni dla nas, e, ale są religijnego i ogólnie zaproponuję szlak handlowy poza zasięgiem. Nie mogę, bo nie mam dostępu tutaj. Może na razie. Hmm, przekup pracowników. <laughs> Dziękuję. To mi się z pewnością przyda. I mam ogólnie w tym momencie trzy miejsca, które z pewnością chciałbym jak wy, no, chronić, tak? Postawimy tu dom, który będzie do siebie sprowadzał i szczęście, i, i smutek, ale dodatkowy, dodatkowe pieniądze. I na razie zaczekamy, no bo nic nam innego nie pozostało. Przekupiliśmy ci, tym jakoś nie spadło do nas zbytnio. Z tymi mamy szlak handlowy. Na razie tylko z tymi na naszym kontynencie będziemy się przejmować, czyli yy, to jest ten ciemnoniebieski, różowy oraz żółty. Czy on teraz jest w naszym zasięgu? Czy ja z nim graniczę? Nie, dalej z nim nie graniczę. Potrzebne by mi było to, ale niestety nie jest... Nie mam zamiaru im tego kraść, bo ee, może to przysporzyć lekkie problemy. O, ci są też uśmiechnięci. Zaproponuj szlak handlowy. Akurat są przejmowani przez kogoś. Przez ciemnozielonych są przejmowani. Czyżby mieli umrzeć? Panel komunikatu. Każda nacja, która zdobędzie więcej niż jedno miasto, pojawi się na twoim panelu komunikatów. Jasne. Dobra, oni są dla mnie żółci. Zaproponuj szlak handlowy. Czy się zgodzą? Tam płynie mój statek. Ciemnozieloni na razie są dla mnie średnio nastawieni. Chciałbym się rozbudować, póki mogę. To będzie głównie oparte na, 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 na próbie dogadania się ze wszystkimi i przekupienia ich. Tak będzie działał ten schemat mojego rozwoju. No ale cóż, no bywa i tak, no. Dobrze, muszę zakład pracy zbudować. Zakład pracy. Tak. I kolejny dom, który będzie czerpał cholerny, cholernie dużo pieniędzy i nadal są szczęśliwi, więc myślę nad założeniem kolejnego zakładu pracy. Niekoniecznie tutaj, tutaj mogę postawić kolejny dom. Tak, kolejny dom. Wygląda apetycznie. Czy tutaj? Nie, tu nie ma sensu. No, będzie ok. Eee, czemu poszła pauza? Nie mam pojęcia. W każdym razie powoli rozwijamy nasze miasto. Szlak handlowy tutaj z tymi trwa. Niestety oni zostali zaatakowani. Taki układ pomoże nam szerzyć naszą religię. Zgadzamy się. O! Czyli oni się zgodzili na szlak handlowy, co mi bardzo pasuje. Mm, jest ok. Mamy cztery pola z przyprawami. Ci są niestety atakowani przez żółtych. Mówię niestety, bo z żółtymi na razie nie mamy żadnych układów i chyba będziemy musieli zaproponować szlak handlowy, żeby trochę pieniędzy zyskać. Mamy plus dwa tysiące czterysta w naszym tym. Jak to teraz wygląda? Teraz możemy tutaj zbudować, broń może rozrywkę. Zakład pracy. Nie, to nie jest zakład pracy. To jest zakład pracy. Co jest droższe? Zakład pracy kosztuje tyle, ale ja bym wolał dom, bo dom mi przysporzy więcej możliwych jednostek do zbudowania na później. Do tego, chyba że tutaj wstawię zakład pracy, tu wstawię dom. Dobra, nie będziemy kombinować. Na razie zbudujmy to tak, jak jest. Znaczy, tu będzie to, tu dorzucimy rozrywkę. Aha, to się łączy ze sobą. Szkoda. No ale bywa, no. <laughs> Tu jeszcze są możliwe budynki. Tu rozrywka kompletnie nie ma sensu. Tu ma sens dom, ale na razie nie mam na niego pieniędzy. To miasto zostało przejęte? Nie, ale jest niestety cały czas przejmowane. Nie wygląda to najlepiej dla ciemnoniebieskich. O, kolejny budynek im padł. Tam jedzie mój samochód z prośbą o szlak handlowy. Ja w takim wypadku rzucę się od razu na przyprawę. Tak. Będę musiał. Szybciutko. Lola, tu jest jakieś plemię.
Chłopie. Czy oni mnie nie lubią? A jakbym wam zaproponował dar? Dwa tysiące. Tak. No i bardzo dobrze. I teraz chcę zaproponować szlak handlowy. Jest jakaś szansa? E, nie? A jakbym dał wam jeszcze jeden prezent? Może z cztery tysiące? Teraz zaproponował szlak handlowy? Przestańcie mnie atakować, nie podoba mi się to. Niepokoi nas, że handlujecie z narodem cywilizacji szmaragdowy. Eee, dogadamy się natychmiastowo. Zaprzestańcie tego procederu. Mm, cóż, jeśli tylko pokryjesz nasze straty, suma... Nie, no spoko, rozwiązuję. Dziękuję, dogadaliśmy się. Eee, fioletowy, to jest fioletowy, nie, to jest różowy. Fioletowy przestał istnieć. Mm. Aha, bo ja z tymi handlowałem. Nie wiem, na razie to chciałbym się jakoś wybronić. Kto nas tutaj atakuje? Nie wiem, ale zostałem zniszczony. Czy tu istnieje ten szlak handlowy w końcu? A, ja nie mam czym w ogóle podjechać, bo mi zniszczyli wszystkie te. E, powiedzmy, że... Tak. Tutaj poproszę o handel z wami. I tu też poproszę o handel. Hmm. Nie? Wręcz podarek. cztery tysiące. No. Jest szlak handlowy. Teraz tutaj handel przyniesie. Jest szlak handlowy, dobrze. Więc teraz będziemy mieli jakieś całkiem niezłe dochody. Oni się tam będą, wydaje mi się, ze sobą mniej więcej napieprzać. E, jedno z naszych szybów jest atakowane. No, szło się tego prędzej czy później spodziewać. Znaczy, mogłem się tego spodziewać, że w końcu zostanie zaatakowany. Nie za bardzo mam jak to ochronić i nie za bardzo chcę to chronić po prostu, bo tam ten szyb był kawał drogi ode mnie. O, miasto, miasto świętuje. Dobra, e, budynki. Musimy dokończyć budowanie tego miasta, żeby jak najbardziej korzystne było.
Zastanawiam się, jak to powinno wyglądać. By tu stał ten, a ten stał tutaj, a ten stał tutaj, a tu stał ten. No przepraszam, miał się zbudować. Jakby tu stał ten, właściwie ten, o. Tu by poszedł dom, a tu by poszło szczęście. To ile byłoby ostatecznie szczęścia? Aż nazbyt. Więc może zbudujmy tutaj zakład pracy zamiast szczęścia. Szczęście damy tutaj, a tu dobudujemy jeszcze jeden dom. I jak to ostatecznie wygląda? Jest jeden szczęścia i dochód jest siedem tysięcy dwieście dzięki temu, że, że świętują. Miejsca więcej nie ma. To nic. Chociaż jakby tutaj dać zakład pracy. Oraz tutaj dać zakład pracy. Oraz tutaj dać zakład pracy. To może by były większe dochody. A właściwie nie. Zaczynam zastanawiać się, jak to dobrze rozegrać. O, tu wygląda to lepiej. Tu by można było dorzucić dom. Kombinacja. Permutacja. Dzika rewelacja. Za dużo szczęścia, za mało hajsu. Teraz. Teraz jest idealnie. Dobra, było chyba tak samo. Whatever. W każdym razie stoimy na całkiem niezłej pozycji. Ci tutaj chyba mają przejmowane, tak. Oni prędzej czy później odpadną, a jak będę miał dobry układ z żółtymi, to żółtych powykupuję. Prędzej czy później. E, wykup miasto? Nie, co my tu w ogóle mamy? Spółka globalna wymaga sześciu miast, a to nie. Hmm. A, moje pojazdy są... Ten tu próbuje coś zrobić. Nie jedno z twoich szybów jest atakowane. Nie, tego już ci nie oddam, ziomek. Tutaj mnie zbytnio denerwujesz w tym przypadku. E, mamy nasze statki, które będą, które muszą to odzyskać. Momentalnie. Nie ma, że nie.
Dziękuję. Pora na demonstrację stosunków z twojej strony. Żądamy tysiąc... Hmm. Ale kto to w ogóle jest? Jaki to jest kolor? Dobra, no, ja mam dużo hajsu, no. Nie ma problemu. Żółci już nas lubią. Ten tu za blisko podlatuje, trzeba będzie zbudować jakieś działka do obrony. Przynajmniej jedno. No jak ja mam go zabić? Jak to zrobić? Może tym się da? Nie. E, to polega na tym, że przychodzimy z darami, właśnie. Tak, przestań mnie atakować. Nie przestałeś. Czekam na pieniądze. Ja nie mam możliwości atakowania w żaden sposób budynku, znaczy ich. Przez co, jeny, mój dochód strasznie spadł. Poprawia obronność. Brzmi świetnie. O, działko zaczęło działać. Wreszcie. No albo strzela w jedno, albo strzela w drugie. Dobra. Co w ogóle te statki mogą robić? Oprócz tego, że, że mają jakąś szybkość, życie i coś tam. Dawać mi to. Dziękuję. No, zniszczę to wreszcie. I pięknie miasto zaczęło świętować. Wracamy do poprzedniego stanu. I jest idealnie. Wreszcie, wreszcie zarabiamy jakieś pieniążki. Mm, tutaj cały czas szlak handlowy trwa. Możemy wykupić to miasto. I oni chyba są jak najbardziej za.
Ile? Rozumiem, że chcesz, by piękne drzewica należało do ciebie. Zaproponuj cenę. E, dobrze, ale to już w następnym odcinku, więc na razie sobie zaczekamy. E, przedłużyłem ten odcinek, nawet nie zauważyłem, że on już tyle leci, więc ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku Spore, gdzie będziemy próbowali dalej wykupywać naszych przeciwników. Bez możliwości atakowania ich, co jest irytujące. Dobra, to nic, na razie, cześć.